Proszę Państwa, dla takich chwil warto żyć. Warto było nagrać ponad 1000 filmów na temat Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski dumnie reprezentuje Polskę, został najlepszym piłkarzem 2020 roku FIFA The Best. To wielkie wyróżnienie, wielka nagroda nie tylko dla Roberta, ale dla całej Polski, dla całego sportu polskiego. W tym momencie ciężkim tak naprawdę dla nas, jeśli chodzi o koronawirusa, przychodzi taka ulga, nieprawdopodobna sytuacja, przepiękna historia. Tak napisałem na Twitterze, aż się po prostu popłakałem w momencie, kiedy praktycznie Gianni Infantino wręcza tę nagrodę osobiście Robertowi Lewandowskiemu. Tak się pisze praktycznie historia polskiego sportu, polskiej piłki. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie także na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Nieprawdopodobna, piękna historia pisze się praktycznie na naszych oczach. Robert Lewandowski został wybrany najlepszym piłkarzem 2020 roku FIFA The Best. Ktoś powie w ten sposób, że no wszyscy praktycznie o tym mówiliśmy głośno, nie ma tutaj żadnej rewelacji, od samego początku był faworytem. No nie do końca, tak? <laughs> Chociażby tutaj ostatnie nagrody, które były przyznawane, czy po prostu zostały zawieszone, pokazywały, że nie zawsze Robert Lewandowski, pomimo tego, że był w gronie kandydatów, zwyciężał te plebiscyty. Jest to przepiękna nagroda dla samego Roberta Lewandowskiego jako uhonorowanie, tak, ukoronowanie jego trudu, pracy przez te wszystkie lata. To jest też piękna historia pokazująca historię chłopaka zwykłego, tak, z niezbogatego domu, nie mającego też jakiegoś ogromnego potencjału piłkarskiego, który swoją ciężką pracą doszedł tak wysoko, tak daleko. To jest przepiękna historia, pokazał, że można, tak, że Polska nie oznacza kraj gorszy, że można po prostu osiągnąć bardzo dużo, jeśli chodzi o piłkę nożną. No i Robert Lewandowski oczywiście otrzymał tą nagrodę. Podczas tej gali FIFA The Best oczywiście były przyznawane nagrody w różnych dziedzinach dla najlepszego trenera, piłkarki. Bardzo dużo nagród praktycznie zgarnęli tutaj piłkarze Bayernu Monachium, w tym Manuel Neuer, który został wybrany najlepszym bramkarzem minionego roku. Był też tutaj tak jedenastka najlepszych piłkarzy w poprzednim roku. Był tam Kimmich, był też Robert Lewandowski, tak. Natomiast no akurat Hansi Flick nie dostał tej nagrody dla najlepszego trenera, tylko ta nagroda powędrowała w ręce Jurgena Kloppa po raz drugi raz praktycznie z rzędu. Natomiast no, dzisiaj porozmawiamy praktycznie o Robercie Lewandowskim. Nieprawdopodobna, piękna chwila. Zresztą Robert Lewandowski, który wzruszony odbierał praktycznie tą nagrodę. To jest ciekawa sytuacja, niecodzienna, ponieważ Cała ta gala, ceremonia odbywała się praktycznie w sposób zdalny. Było studio w Zurychu, a następnie łączono się z piłkarzami, piłkarkami tak na całym świecie. I taka telekonferencja, wiadomo, praktycznie, tak? Natomiast Gianni Infantino zrobił taką niespodziankę, ponieważ wydawało się, że jest po prostu też, nie jest w tym studiu, tylko gdzieś jest po prostu w siedzibie. Mówi, że przeprasza, że jak nie może po prostu teraz te czasy przez pandemię, a następnie jak było wręczenie już tej nagrody, to potajemnie po prostu zakradł się do studia pewnie Roberta Lewandowskiego, pewnie w siedzibie Bayernu Monachium i osobiście wręczył mu tą nagrodę. Widać było, że Robert Lewandowski był wzruszony, odebrał tak naprawdę tą nagrodę. Łamiącym głosem się jeszcze mówił, czy mam mówić po prostu w języku angielskim, czy w języku niemieckim. Ostatecznie po prostu wybrał tutaj przemowę w języku niemieckim. Natomiast rzeczywiście przepiękna chwila dla polskiego futbolu. Niegdyś Adam Małysz, który po prostu pokonywał kolejne rekordy, czy tak robił kolejne praktycznie rekordy tutaj na skoczniach. Dzisiaj Robert Lewandowski, który święci triumfy, ale on przecież to nie jest sukces samego Roberta Lewandowskiego, to jest sukces polskiej piłki, sukces po prostu Polaka na arenie międzynarodowej, że to właśnie Polak został doceniony. Często przedstawiałem tutaj historię tak, że może Robert Lewandowski nie jest doceniany, jeśli chodzi o te plebiscyty, ponieważ nie gra w drużynie hiszpańskojęzycznej. Wiadomo, że taki piłkarz mógłby dotrzeć do większej grupy odbiorców na świecie. Może nie sprzedaje się tak marketingowo, brzydko mówiąc, nie robi jakiegoś show, nie ma tatuaży, nie robi po prostu jakichś afer, skandali i tak dalej. Natomiast swoją ciężką pracą naprawdę doszedł bardzo daleko, bardzo wysoko, systematycznie pracując. Też często był praktycznie krytykowany, niektórzy mówili, że nawet ma dziwactwa, tak przedstawiałem tutaj właśnie historię, gdzie na przykład śpi tylko na jednym boku, że musi być odpowiednie światło praktycznie w pomieszczeniu, gdzie śpi, tak, że mówi o tym, że nawet dba o zęby po prostu, bo zęby mogą wpłynąć później na kondycję, na formę zawodnika. Niektórzy mówili, że to nawet dziwactwa, że to już przesada po prostu jakby do perfekcji, no ale to doprowadziło go ostatecznie na sam szczyt, tutaj gdzie się praktycznie znajduje i odebrał tą nagrodę, tak, nagrodę dla najlepszego piłkarza w 2020 roku. Zawsze to jest po prostu rekompensata, bo wiemy, że France Football odwołał praktycznie tą nagrodę, złotą piłkę, więc ta nagroda dla Roberta Lewandowskiego jest rekompensatą. No ja muszę powiedzieć, że to też jest piękna chwila dla mnie, ponieważ ja tutaj zrobiłem ponad 1000 filmów na temat Roberta Lewandowskiego. Człowiek czuje się po prostu w jakiś sposób związany z tym piłkarzem, oczywiście w sposób taki emocjonalny, tak jako dziennikarz po prostu i bohater, którego przedstawiam jako narrator każdego praktycznie dnia informacje dotyczące Roberta Lewandowskiego, Bayernu Monachium.
Tak się to po prostu złożyło jakby na moim kanale, że rzeczywiście po prostu chcecie tych informacji na temat Roberta Lewandowskiego i dostarczam ich. Natomiast to też jest właśnie piękna historia, bo widziałem, jak to wszystko wyglądało przez te wszystkie lata, nie było takie kolorowe. Często po prostu w mediach w Polsce było mówione, że Robert Lewandowski następny dzień, kolejny dzień praktycznie w biurze strzelania tych bramek przychodzi mu tak praktycznie z automatu, że to jest coś naturalnego, tak, nie wiem, po prostu wstajemy rano, pierwsze co robimy, to idziemy do toalety, czy myjemy praktycznie zęby, to jest rzecz naturalna, nikt nas o to nie pyta. No w przypadku piłki nożnej tak łatwo nie jest, tak, każdy gol to po prostu jest wyszarpany, ciężko zdobyty, ciężka praca i rzeczywiście Robert Lewandowski tego dokonał jako pierwszy Polak, jeśli chodzi o to zestawienie FIFA the Best. Zresztą tutaj Gianni Infantino właśnie miał też przemowę w języku niemieckim, tak, rozmawiał z Robertem Lewandowskim. No i mówił tak, że tutaj, że Robert Lewandowski jest w tym gronie tych najlepszych piłkarzy w historii polskiego futbolu, a więc Grzegorz Lato, Zbigniew Boniek, a teraz praktycznie Robert Lewandowski. Robert Lewandowski tam jeszcze dodał inne nazwiska piłkarzy, tak, chyba tam powiedział o Deynie, o Włodzimierzu Lubańskim. Natomiast rzeczywiście przepiękna historia dla polskiego futbolu, dla polskiej piłki. Warto tak naprawdę ją celebrować, czy upajać się tą po prostu chwilą z tego względu, że nie wiadomo, ile tak naprawdę taka sytuacja jeszcze potrwa, ile Robert Lewandowski będzie na tym najwyższym poziomie i kiedy będziemy mogli się spodziewać następcę, który po prostu będzie na miejscu Roberta Lewandowskiego. Wydaje mi się, że to nie będzie taka prosta sprawa. Zawsze mnie śmieszą po prostu takie słowa, że szkoli się piłkarza, tworzy się produkt, tak, że będziemy selekcjonować, wybierać. Ciągle selekcjonujemy, wybieramy praktycznie najlepszych piłkarzy, zamiast ich budować, zamiast po prostu rzeczywiście tworzyć tych zawodników na podstawie tego, co mają. Legia Warszawa nie poznała się na talencie Roberta Lewandowskiego, a dziś praktycznie odbiera tytuł dla najlepszego piłkarza w 2020 roku, gdzie z Bayernem Monachium osiągnął wszystko, co mógł praktycznie osiągnąć i w lidze niemieckiej, i także zdobył Ligę Mistrzów, był królem strzelców. No a właśnie na tym talencie nikt się nie poznał w Legii Warszawa na tak wczesnym etapie. Ja zawsze mówię, że nie sztuką jest wyselekcjonować, szukać cały czas po prostu tego talentu, tak by szukać po prostu tego bogactwa na ziemi, gdzieś jakiś złóż, tylko sztuką jest praktycznie umieć oszlifować tak te perełki, które jeszcze po prostu nie są tymi perełkami. Co ciekawe, no, wiemy też jeszcze po prostu w ostatnim czasie były te skandale tak dotyczące właśnie Roberta i byłego menadżera Roberta Lewandowskiego, ale one są gdzieś tam tak naprawdę w tle, one są mniej istotne w kontekście działań, jakby w kontekście praktycznie osiągnięć sportowych Roberta Lewandowskiego, tak? Nic praktycznie nie przyćmi tutaj tych osiągnięć sportowych Roberta Lewandowskiego. No a Bundesliga jest bardzo wymagająca, ciężki czas ten rok, jeśli chodzi o koronawirusa.
No i taka piękna sprawa, w końcu Robert Lewandowski otrzymał tą nagrodę FIFA The Best. Fajne to jest, bo widać, że było też takie zaskoczenie, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, nawet nie wiedział, że pewnie ten Gianni Infantino jest po prostu w Monachium, przekazuje mu tą nagrodę. Wątpię, żeby to było ustawione, że będzie wiedział po prostu wcześniej. Aczkolwiek no, była śmieszna sytuacja, ponieważ jak Gianni Infantino mówił, że sam praktycznie wręczy tą nagrodę, to Messi i Ronaldo siedzili po prostu po boku i patrzyli tak, czy ktoś wchodzi, tacy znudzeni, nie wiedzieli, o co chodzi, a Robert Lewandowski już się uśmiechał, bo już wiedział, że ta nagroda po prostu trafi do niego. Robert Lewandowski, taka nagroda dla niego też jest bardzo istotna, jest to bardzo duży czynnik tak naprawdę motywujący, jeśli chodzi o Roberta, bo widać, że gdzieś czuje się po prostu pomijany, niedoceniany, tak jeśli chodzi o ten futbol międzynarodowy. Są sukcesy, są potężne pieniądze, świetna rodzina, tak, kariera i tak dalej, ale chciałby też być po prostu doceniany na arenie międzynarodowej. Często w Polsce jest krytykowany, hejtowany, tak, no ale to taka specyfika jakby po prostu u nas tutaj w Polsce. Natomiast rzeczywiście na tej arenie międzynarodowej często był pomijany i widać było po prostu łzy wzruszenia. Teraz może po prostu skierować tak oczy w górę, w niebo i powiedzieć, po prostu podziękować ojcu, że czuwał gdzieś tam, bo zawsze mówi, że Robert Lewandowski odniesie ogromną karierę, ogromny sukces. Nawet Robert Lewandowski właśnie dostał imię Robert, ponieważ ojciec Roberta mówił, że w ten sposób będzie łatwiej wypowiadać jego imię na arenie międzynarodowej. Będą mówić Rob, Rob po prostu, tak, nie dawał jakiegoś skomplikowanego imienia Szyży, żeby miał po prostu jakieś końcówki imiona, tylko po prostu imię, które będzie można łatwo odmieniać właśnie w różnych krajach na całym świecie. I dzisiaj rzeczywiście to imię Robert Lewandowski, Rob Lewandowski, będzie odmieniane na wiele przypadków w wielu językach na całym świecie. Przepiękna historia, tak, po prostu przepiękna historia dla polskiej piłki, gdzie my tych pięknych chwil, pięknych emocji w tej polskiej piłce naprawdę sporo nie mamy, więc tym bardziej po prostu warto to celebrować. Dziękuję, ja jako po prostu dziennikarz dziękuję też po prostu jako obywatel, jako zwykły człowiek, bo to jest piękna historia, piękny moment dla polskiego futbolu. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.